Na moim nowym koncie w Brawl Stars.
Sorry, didn't see you there.
Dzisiaj nagramy odcinek z niego. I zdobyłem z legendarnych stardropów w sklepie, które niedługo dzisiaj chyba zniknął, Cordeliusa, Inka do Max i Max.
Max energy!
No i to chyba wszystko. I mam skina do Barleya, bo się zalogowałem na Supercell I D. I na nowym koncie witajcie. Nie wiem. Dobra widzowie, zaczynamy rundę na solo. Ej, gra ktoś z moich... Nie, nie gra nikt ze znajomych. Więc zaczynamy. Dobra, gramy rundeczkę. Pokażę, jak wygląda ten Cordelius, wygląda jak gra. Na tych pucharkach, na których jestem. I chłop, mój kuzyn mi przeszkadza w tym. Nie, już. Pokażę wam, jak się gra. Za chwilę będzie widzowie super, mam gadżet już. Chusteczkę. Nie, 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 chusteczkę mi kładzie przecież. Nie. Dobra, widzowie. Dobra, giniemy. Jestem widzowie po dziwnym wydarzeniu akurat, bo ktoś do mnie nagle zadzwonił, jakiś nieznajomy i się tego nie całkowicie nie spodziewałem. Otwieramy legendarne stardropy, mogłem wam je pokazać w sumie, ale nie pokazałem i dropnął mi na innym koncie jeszcze Surge legendarny. Surge. Surge i małpa Surge. Nie no, jakaś... O nie, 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 super Colta. Super Colta jest za silna. Widzowie, lecimy. Nie, widzowie, wiecie jakim fartem to wygrałem? Takim, że mój kuzyn rzucił we mnie pluszakiem. I nic nie widziałem.
Hello, hello, hello.
Ale i tak pokonałem tamtego widzowie. Dobra widzowie, ale to konto. I widzowie, tak wygląda gra Cordeliusem. No i jak będzie jakiś stardropik, to wam pokażę, jak go otwieram. Rzadki i i to w sumie. I quest. No to pa widzowie, to wszystko. Pokazałem wam grę Cordeliusem.